Iza, nie rób tak, bo naprawdę zaraz poważnie.
Nie wiem, czy uda mi się coś nagrać <laughs> dzisiaj przy nim, dziewczyny. Dzień dobry, w związku z tym, że nie ma live'a. W dniu dzisiejszym, czyli standardowo w piąteczek, piątunio. Kurde, Janeusz, zgubiłam rzęs. A, ja ją mam w kieszeni, dobra. To postanowiłam się nagrać. W kieszeni mam rzęsę, tak? Rzęsę? Mam w kieszeni, Konrad? Czy zostawiłam ją w samochodzie? Nie, w kieszeni. To postanowiłam się Wam nagrać, gdyż, ponieważ, moje kochane, dawno nie było u nas lamilki i dzisiaj przyjechały koszule muślinowe białe, a raczej nie muślinowe, tylko lniane koszule. Magdalena, myśl, co mówisz, przepraszam, ale od 4 rano jesteśmy, dziewczyny, na nogach i dużo kilometrów pokonanych przez nas. Więc przyjechały koszule lniane białe, te klasyczne, na które bardzo wiele z Was czekało, te, które dziewczyny czekały, były zapisane, dostały podsumowanka dzisiaj. Zostały jeszcze bodajże 2 albo 3 sztuki, także kto jeszcze nie ma, moje kochane, to naprawdę Wam polecam. To są właśnie te koszule, które tutaj widzicie, dziewczyny, ale oprócz tego dojechały dresy, ale dresy w jakim kolorze? Patrzcie na to. Dziewczyny, patrzcie na ten kolor. To jest normalnie yellow. Piękny yellow. Te dresy już u nas były, ale niestety nie w tym kolorze, ponieważ tego koloru zawsze brakowało, więc jest, mamy dresik oczywiście. Oprócz tego, dziewczyny, dojechały najnowsze krótkie spodenki jeansowe, ciemne i jasne. I do nich, dziewczyny, katany. Ciemne i jasne. Dodatkowo oczywiście dla fanów koronki nasza dziewczyny nieśmiertelna, bestsellerowa koszulka właśnie, koronka. Tak właśnie ona wygląda, czarna, klasyczna, także dziewczyny, będzie się naprawdę działo. Kto ma ochotę, to zapraszam Was oczywiście do zamówień, bo bardzo, bardzo ograniczona ilość sztuk. Oprócz tego zapomniałabym przepiękne hiszpanki. Mogę Wam zdradzić sekret, że tak one, dziewczyny, wyglądają. Boże, jakie one są cudeńka. Ja już widzę w ogóle, wiecie, do tego ciemnego dżinsu takiego. Oh my gosh, do kowbojek, w ogóle do kosa, do leginsów, do jeansów, o. No, właśnie. No i co? Kondzio, bo ty tak dziwnie na mnie patrzysz. Patrzysz na mnie dziwnie. Oj, Kondzio, oj. No właśnie.
Także co? Także dziewczęta, dojechał naprawdę fajny towar z Lamili. Taki bardzo pożądany teraz, na który ciężko się też innym butikom załapać, więc naprawdę korzystajcie, bo katany dziewczyny, denim, zarówno katany, jak i spodenki przydadzą się Wam, uwierzcie mi, i na jesień, bo zrobicie stylówki po prostu petard. Petardy. No i co, moje kochane? My widzimy się oczywiście w poniedziałek o godzinie 17. Standardowo na live, jutro stacjonarnie zapraszam Was bardzo serdecznie. Kto ma ochotę do nas, do butiku. Jesteśmy czynni od godziny 9 do 15. Pamiętajcie, że ruszyła akcja czyszczenie magazynów letnich minus 40% na naszej stronie internetowej www.gammaatelier.com. Także też Was tam również odsyłam. Codziennie są tam dorzucane nowe dziewczynki, letnie stylizacje, które teraz wychodzą w naprawdę świetnych cenach. No i nie będę Was dalej zanudzać, bo generalnie jak ja się rozgadam, to już gadam tak ponad 4 minuty, a mogłabym gadać z Wami tak jeszcze drugie 4 minuty, bo ja sobie pogadać lubię, a że dzisiaj nie było live'a po prostu, to się muszę nagadać, bo się dzisiaj nie nagadałam, prawda, Kądziu? Nagadałam się? W ogóle. A Kądziu, a Ty możesz coś powiedzieć? Powiedz po prostu tak albo nie.
Ja nie mogę nic mówić.
Aha. Zapomniałam, że Konrad dostał dożywotnio zakaz mówienia po prostu u mnie. A że Konrad musi być posłuszny, wiecie jak to jest. No to niestety nic nie może po prostu powiedzieć, bo jak powie, to dostanie karę. A Konrad nie lubi kar. No i właśnie tak, moje kochane, stęskniłam się za wami. Normalnie bym dzisiaj live'ika trzasnęła, ale mnie nie ma. Mam nadzieję, że jutro wyhaczę jakąś fajną biżuterię. Bo głównie tutaj po to zahaczyliśmy właśnie, także cudownego po prostu weekendu dziewczynki Wam życzę, moje najdroższe wykochane. I love you. Ściskam Was oczywiście i no i co? I śpicie cudownie oczywiście. Także bajo!